Jeżeli kobieta jest w stosunku do ciebie niedoceniająca, pretensjonalna, ma stale naburmuszony ton w twoim kierunku. Oj, stary, musisz mieć jaja, skorygować ją i skorygować jej postawę tu i teraz. Nie krzykiem, żadnymi wulgaryzmami, ale jasnym, klarownym komunikatem i zaznaczeniem jej granicy. W przeciwnym razie, oj stary, staniesz się w tej relacji jej popychadłem, a taka postawa nie tylko będzie się powtarzać, ona będzie się intensyfikować z czasem, nie dlatego, że to jest zła kobieta, ale dlatego, że jej na to pozwalasz, pozwalasz traktować się bez szacunku, bez docenienia, uczysz ją tego, że ona może wylewać na ciebie swoją życiową frustrację, więc dlaczego ona nie ma tego robić? Stary, jeżeli nie potrafisz zaznaczyć granicy w takiej sytuacji, to niestety będziesz miał piekło w tym związku. Naprawdę, uwierz mi, a będzie to piekło dla Was obojga, gdyż ona również straci do Ciebie szacunek, pociąg fizyczny i będziecie mieli po relacji, więc stary, naprawdę, jeżeli chcesz nauczyć się zaznaczać granice, wiedzieć, w jaki sposób do tego podejść, napisz do mnie maila, umów się ze mną na konsultację, powiem Tobie dokładnie i konkretnie, co mówić, a także jak podejść do tego tematu. Pozdrawiam Cię.